Witajcie serdecznie. Jakiś czas nie nagrywałem żadnych nowych filmów, ale dzisiaj chciałbym przedstawić Wam film, który troszeczkę oczyści Wasze organizmy, oczyści też trochę ocza, oczka. <laughs> Jeśli macie ochotę na chwilę wzruszenia, trochę łez, ale takim, w takim pozytywnym znaczeniu, to zachęcam do obejrzenia tego filmu do samego końca. Jehowa cię przygarnie. Przypominam, że jest on pobrany ze strony j w kropka org, gdzie zachęcam do odwiedzania tej strony. Jest tam wiele, wiele bardzo ciekawych materiałów, które pomogą Wam zrozumieć Biblię, które pomogą Wam zbliżyć się do Boga, przede wszystkim poznać Go dokładnie. Strona jest oczywiście bezpłatna, bez żadnych reklam. To jest też dość istotne. Także w tej chwili dość mojego gadania. Zapraszam do oglądania. Wszelkie prawa oczywiście są autorskie, więc jakieś wykorzystywanie do celów innych niż głoszenie, niż służba, do celów komercyjnych jest oczywiście surowo zabronione. Tak więc jeszcze raz pozdrawiam wszystkich i zachęcam do obejrzenia filmu do samego końca.
Nazywam się Malu Mok. Jehowa niewyobrażalnie mi pomógł. Wychowywałam się w Sisimiut na Grenlandii. Miałam wspaniałe dzieciństwo. Dużo czasu spędzaliśmy na łonie natury. Latem żeglowaliśmy, a zimą jeździliśmy psim zaprzęgiem. Chodziliśmy na polowania i na ryby. Jako dziecko byłam bardzo zżyta z rodzicami. Byłam córeczką tatusia. Tata mówił o mnie moja ukochana. I tak ukochana stało się moim przezwiskiem. To cudowne, że byłam wychowywana w prawdzie. Najlepszy prezent, jaki dali mi rodzice, to możliwość poznania Jehowy.
Gdy miałam dziewięć lat, rodzice się rozwiedli. To było okropne. Widziałam, jak cierpi moje rodzeństwo. Nie da się opisać, jak boleśnie byliśmy zranieni. Po rozwodzie mój tata został wykluczony. Ta rozłąka była dla mnie bardzo trudna. Tęskniłam za nim. Bardzo. Kiedy mama zaczęła pić, poczułam się opuszczona. Wiedziałam, co robiła, więc nie zdziwiło mnie, gdy po jakimś czasie została wykluczona. Ale i tak czułam wielki ból i smutek. Błagałam Jehowę, żeby pomógł mi pozostać w prawdzie. Dużą pomoc otrzymałam od pionierki, która prowadziła ze mną studium. A oprócz tego czasami zabierała mnie do służby i zapraszała na obiad. Gdy miałam jakieś dwanaście lat, mój tata wrócił do prawdy. Byłam z tego powodu bardzo szczęśliwa. Znowu mieliśmy dobre relacje. Sporo żeglowaliśmy, jeździliśmy skuterami śnieżnymi i saniami, a wieczorami oglądaliśmy filmy. Kiedy tata usłyszał, że zostanę ochrzczona, to łza zakręciła mu się wokół. Widziałam, że był dumny. Gdy miałam piętnaście lat, mój świat legł w gruzach. Tata popełnił samobójstwo. Trudno opisać to, że nagle go zabrakło. Nie mogę zrozumieć, dlaczego zrobił coś tak samolubnego. Bardzo za nim tęskniłam. Czułam się, jakby ktoś wbił mi nóż w serce. Byłam też na niego bardzo zła. Dużo pisałam o swoich uczuciach. Napisałam też wiele listów do taty o tym, co chciałam mu powiedzieć. Poza tym wołałam do Jehowy w długich modlitwach. Kocham Psalm trzydziesty czwarty, werset osiemnasty, który mówi, że Jehowa jest blisko zdruzgotanych na duchu. Właśnie tak się czułam. Myśl, że Jehowa jest blisko takich osób, bardzo mnie pocieszała. Robiłam też wszystko, co mogłam, żeby być na każdym zebraniu. Nawet gdy nie miałam ochoty nikogo widzieć lub gdy tuż przed zebraniem płakałam.
Атаатимиигартуаанарпунга.
Miesiąc po śmierci taty zostałam ochrzczona. Zostałam ochrzczona, bo kochałam Jehowę. Gdy miałam dziewięć lat, obiecałam mu, że będę mu służyć przez resztę życia. Moje relacje z mamą znacznie się poprawiły. Wspaniale jest teraz razem z nią służyć Jehowie. Głosimy razem w każdą niedzielę. Zawsze wyczekuję naszej wspólnej służby. Gdy miałam osiemnaście lat, zaczęłam pomagać w biurze tłumaczeń, a potem zostałam pionierką. Zawsze dużo uczyłam się z przykładu króla Dawida, który w każdych okolicznościach, czy to złych, czy dobrych, starał się przybliżać do Jehowy. Jehowa pomagał mi pokonywać trudności, posługiwał się zborem. Udzielał mi niezwykłej siły i przygarnął mnie jako swoją córkę.
Tak, ludzie w różny sposób na tym świecie są doświadczani, doświadczani przez życie. Nikt na to nie ma wpływu, jakie spotkają go przeżycia, w jaki sposób zostanie doświadczony, ale najważniejsze jest, by trzymać się blisko Boga. On każdego, ale to każdego jest w stanie podnieść na duchu, powstrzymać przed upadkiem. Zachęcam jeszcze raz do wchodzenia na stronę j w kropka org i tam wyszukiwania materiałów, które Was będą interesowały. Tymczasem pozdrawiam i do następnego razu.